Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo ciepło i serdecznie, doradca duchowy Mila na moim kanale YouTube. Zapraszam do subskrypcji, a dziś o baranie. Baran, pierwszy ze znaków zodiaku, to jest taki znak męski. Tutaj, no kochani, to jest bardzo męski znak zodiaku, to jest takie baby zodiaku. I no, baranek idzie terenując wszystko przed sobą. A więc barany to jest prawdziwy mężczyzna. Silny, odważny, męski, zdecydowany. Kontakty z nim nie są łatwe, ale są bardzo interesujące. Jest mądry, inteligentny, otwarcie okazuje to, co czuje. Nie ignoruje uczuć partnerki i otwarcie się nią zachwyca. Jednakże musi tego chcieć. I barany. Co zrobić, żeby tu tego barana do siebie przyciągnąć? Łatwo go omotać, bo barany są bardzo zmysłowe, seksualne, działają, szybko się zapalają, ale też się szybko wypalają. Baran marzy o kobiecie inteligentnej, dobrej, szczerej, romantycznej, atrakcyjnej. Taka, która w kuchni będzie doskonałą gospodynią, w łóżku wyrafinowaną kochanką, a na co dzień przyjaciółką. Tak naprawdę baran potrzebuje też dużo takiego kombo. Przyjaźń, super kochanka plus gospodynia domowa. A więc tu po prostu kombo dla barana musi być. I nie jest to łatwe połączenie tych wszystkich ról dla kobiety. Plus dodatkowo musi być kobieta bardzo inteligentna. Mężczyzna baran nie lubi głupich kobiet, po prostu. Jak sprawić, żeby baran chciał zatrzymać się przy tobie dłużej? Musisz zaakceptować, że baran będzie rządził. On będzie głową rodziny, a przynajmniej będzie uważał, że to on rządzi. Nie lubi, nie cierpi przywództwa partnerki i krytycznych uwag pod jego adresem. On nie znosi żadnych słów krytyki, zwłaszcza dotyczących pieniędzy. Nie lubi, gdy kobieta wtrąca się do jego pieniędzy. Nie znaczy to, że żałuje pieniędzy o kobietę, bo może kupi wszystko, czego potrzebujesz, zaprosi cię do fajne miejsca, ale no, to jest taki znak, który jest też troszeczkę egoistyczny, egocentryczny. Baby zodiaku, jak ja to nazywam, dziecko zodiaku. I jak utrzymać zainteresowanie barana? Tu jest w tym duży problem, moje drogie panie. Dlaczego? Dlatego, że barany szybko się nudzą. Barany, znak ognia, zapalają się, wypalają, tak jak już mówiłam, ale musisz nauczyć się widzieć jego świat, świat jego oczami, czyli licz się z jego pasjami, wspieraj go, interesuj się jego sprawami bardziej niż twoimi. Tak naprawdę to pytaj, pytaj, jeszcze raz pytaj, szanuj jego poglądy, nie staraj się być lepsza od niego i gdy w życiu barana pojawi się dziecko, nie może być ono ważniejsze od barana. Bądź czarująca, dbaj o swój wygląd i Baran potrzebuje takiej kobiecości, delikatności. I powiem Wam jedną, zdradzę jedną rzecz. Ubierając się tutaj na randkę z baranem, załóż albo jakąś różową sukienkę, taką delikatną, białą, pudrową, różową, bądź, czyli barany lubią niewinność w kobiecie, albo baran też lubi kolor intensywny czerwony. A więc te dwa typy tutaj, jak miałybyście iść na randkę z baranem, polecam. I baran jest wierny, dopóki partnerka odpowiada jego ideałowi. Baran straci do ciebie zapał i nawet nie będzie tego ukrywał, że już stanie się oziębły i nieprzyjemny. I to się może zdarzyć w miarę szybko. Jeżeli go zdradzisz, nigdy ci tego nie wybaczę. Jest bardzo zazdrosny i porywczy, a twoje zainteresowanie kimś innym będzie odbierał jako zniewagę wręcz, tak? Nawet jak mu wspomniesz o jakimś koledze z pracy, to może się obrazić. Ale na szczęście wybuchy złości u barana trwają krótko i powie kilka złych słów, a potem po prostu zapomina. Jeżeli chcesz z nim być, naucz się zapominać o tych zniewagach czy kłótniach szybko. Barany lubią też prowokować, moje drogie panie, kłótnie, żeby godzić się w łóżku. Bardzo często się tak zdarza, że baran prowokuje kłótnię, a potem się godzi. I bardzo ważna rzecz, no chyba najważniejsza, którą Wam powiem, jak zdobyć pana barana. Musisz być króliczkiem, który on goni. Niestety baran jest takim znakiem zodiaku, że tu za duże zainteresowanie ze strony kobiety jest wręcz niewskazane. Ona ma mu uciekać, gonić, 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 uciekać. On ma czuć się niepewnie, bo jeżeli baran poczuje, że jesteś już omotana, to się tobą po prostu znudzi, a więc możesz być ciepła, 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 potem masz się odsuwać, żeby on mógł o ciebie walczyć, bronić, chronić, żeby on mógł po prostu tutaj się za tobą pobiegać, pozabiegać i zdobyć. Barany to zdobywcy, to prawdziwy typ wojownika. Często pracują w wojskowości, często pracują w różnych zawodach związanych właśnie z takim typem, no, z takim typem rycerza, tak? A więc to jest dosłownie facet męski, silny, ale on potrzebuje czułości bardzo dużo, chowa to na co dzień, a wewnątrz jest naprawdę taki czuły baranek, którego można zamiziać na śmierć. Bardzo dobrzy przyjaciele, naprawdę bardzo lojalni, bardzo dobrzy przyjaciele barany.
Ale tak jak właśnie mówię, tutaj kobiety muszą zawsze powodować, żeby on ciebie gonił. Nawet w stałym związku musisz być wyzwaniem. Nie możesz być za delikatna. Czasami musisz pokazać temu barankowi, gdzie raki zimują. <laughs> Dosłownie musisz mu pokazać granice swojego dobra, cierpliwości i po prostu pokazać jakieś granice, wtedy będzie cię szanował. Musi kobieta mieć swoje zdanie, lubią silne babki. Łagodna, kochana. Tutaj kobieta barana musi być naprawdę no, połączenie gosposi, kochanej, czułej mamusi, plus kochanki, plus przyjaciółki, intelektualistki, plus jeszcze no tutaj silnej babki, która jak ten baran za bardzo pokazuje rogi i tam hasa, to musi mu pokazać, gdzie jest jego miejsce i że po prostu tak nie może się zachowywać. Kochane panie, będziecie miały jakieś pytania, piszcie, doradca duchowy Mila, zapraszam do subskrypcji. Czekam na Wasze pytania i też sprawdźcie tego barana, bo baran jedynka, dwójka, jedenastka numerologiczna, jeżeli to jest liczba mistrzowska, czy dziewiątka, czy siódemka, ma też cechy osobowości też z numerologii, a więc sprawdźcie to. I połączcie baran plus na przykład piątka, no to już <laughs> ogień z ogniem, już tutaj jest, powiem Wam, bardzo gorąco, ale jeżeli chodzi o znaki zodiaku, to są pewne małe, kluczowe rady, ale sprawdźcie też numerologię i oczywiście tutaj tych ascendentów jest dużo, a więc nie każdy baran taki sam, tak jak samo nie każdy człowiek. Dziękuję, do zobaczenia, Wasza Mila.